Wait!
So, it looks like we're ready to go with everything. Floyd don't think it's a good idea for us to meet at the condo, so maybe we should...
Tell Floyd it is a good idea to meet at the condo. It's a great idea. And tell him we need chips and dip and prostitutes.
No i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z G T A pięć. Mamy dwie misje u Trevora, mamy znowu F I B i H. Nie wiem, co tam ma być te H, ale no... Załatwimy tą misję. Oczywiście policja nas goni, bo ukradłem to auto. Zostało na parkingu. Rozbiłem se szybę z tego auta, no i mamy dwie gwiazdki za to. W skrócie. Policja bardzo nas lubi, nie? Za coś takiego dwie gwiazdki zrobi, za kradzież auta? No to naprawdę tego... Czasami nie rozumiem tej mechaniki w grze. Czasami robisz, kurde, bałagan i zabijasz mieszkańców? Nic.
That was close.
E, kradniesz auto, dwie gwiazdki. Taka to jest ta logika. No ale dobra. A policji raczej zbyt łatwo nie uciekniemy, taka prawda. Gdyż jest jej jednak tutaj naprawdę duże ilości. Jezu, co ta policja tam robi? Nie, no nie, nie,
You wanna end up in the trunk of this thing?
nie powiem, co oni tam robią. No, mam nadzieję, że jeśli podjadę na tą misję, to mi ta policja przypadnie.
Fuck is this bullshit? We handle your little immigration problem, whatever you call it.
Dobra. <laughs> Tak się pozbywa policji po prostu.
We're straight.
Pościgu.
Oh, absolutely. Yeah, yeah. You good people, you torture people, committed a litany of other crimes.
<laughs> Co, co, co?
Oh, we're straight.
Co to się wydarzyło?
We're arrows.
Davey, can't do anything about this fucking turd?
Here's Trevor.
Co to się wydarzyło?
Great! Looky, looky, huh? A bunch of government shitbags and their favorite stoolie. What's he been telling you?
Oh, he just said how you guys were happy to help the government in any way you can.
Oh, really? Huh? Because I was told that if we helped out with that thing, which we did, then our past indiscretions would be forgotten in a haze of patriotic fervor.
Who told you that? Did I tell you that? I'm in charge here, Fruity. Me! You understand?
Uh, not quite. Well, can you explain that again?
What I was saying!
No, Steve się wkurzył.
<laughs> Oh, you're good.
Albo udawał po prostu.
The three cunts.
On jest dziwny.
Listen, we need help with something else. Some of the government, some of it is pretty corrupt.
Wow.
Not, uh, not your bit, right?
Yes, but we're corrupt in a good way.
But the agency, they want to encourage panic so they can guarantee their budgets. That's how they get paid.
It's a major problem.
And now they've secured some funds that we need to use in our fight against crime as a way of bribing corrupt officials.
Really? And where are they getting that from?
Drugs. Those bastards love to sell drugs.
Who doesn't?
We think they're gonna use this money to finance a war on our streets, and we need you boys to requisition that money for us.
The bonds are leaving the terminal in an armored car.
Yeah, fuck you, Dave. We don't have time to prepare the right way.
It's not my concern. I cannot allocate any more resources to this.
You'll be fine.
Fuck you, Dave.
Nice work, Slick. We're gonna be doing pat-downs at the airport before those fucking clowns are done with us.
You know, fuck you.
Hey, hey, look, man. It is what it is.
To jest, dobrze, Franklin.
How the fuck you gonna get this done?
I don't know.
No, auto nam się zrespiło. <laughs>
I got it. Classic blitz play. It's an industrial area, right? So I'm thinking vehicles. Trash truck to block, tow truck, sack 'em. We get some disguises, and we're golden. We just gotta hope like hell these are the kind of agency men that don't carry a panic button with them. If they are, we deal with it. If and when.
If and motherfucking when.
No okej.
I will keep my eyes peeled, General.
Okay. Trevor naprawdę czasami...
Thank you, Michael. Hey, no problem. No, really.
Czasami mnie trochę irytuje jednak. Aha, czyli mamy, jesteśmy Trevorem znowu. Opuść teren. Na luzie, policja nas już nie goni, możemy ten teren opuścić. No i gdzie mam teraz jechać? Okej. Nowy kontakt Dave. Eee, Okej, czyli to, to, to byłoby na tyle z tej misji. Nie no, mamy tutaj e, kolejne to. Tam pojedziemy. Chyba że nam się... No.
All right, guys, a few more details. We'll need boiler suits and masks for this job. The garbage truck. Let's get one from your park. Bring it back to the lot. And there's an auto repair place by the airport where we can get a tow truck. What else? Uh, oh, yeah, yeah, yeah. Get away. That would be nice. Get something fast and discreet. We park it off the road, a good distance from the lot. And make sure it ain't near something we'll crash into driving off.
Okej, okej, okej.
That's it.
All right, man, I got you, dog.
What? Huh? I missed that. Maybe shout a little louder?
Fight me.
Okej. No i jednak... Wiecie co, zajmiemy się jednak tymi misjami e, dla F I B. Opuścimy ten skok na Merryweather i po prostu zadania przygotowawcze po prostu ogarniemy. E, Okej, ten pojazd jest własnością Trevora, nie może zostać wykorzystany do ucieczki. No kurde, domyślam się, że raczej nie jest zbyt dobry do ucieczki, chociaż pewno jest szybszy niż niektóre inne, które są dostępne <laughs> w tej grze. Czy ona mnie serio tak nazwała? Chociaż w sumie to Trevor, no to wielkiej różnicy nie robi. <laughs>
How did you not see me? Me?
No zgodzę się z tobą. Jak on ciebie mógł nie widzieć?
For fuck's sakes.
You're a total moron.
No, dobrze, Trevor. Serio on nas chce zaatakować za to?
You hit me!
Chyba tak, bo gość jest do nas wkurzony, nie, już odpuścił. No kurde, szkoda, byłoby fajnie. Czemu oni muszą być tacy strachliwi ci mieszkańcy?
I've crawled in shits with more brains.
No dobra, teraz może go... No.
I gotta get my eyes checked.
Teraz się udało go wystrzelić z tego motocyklu. I jest od razu lepiej. Ukradnij wóz holowniczy. No to go ukradniemy, nie? O, mam tłumik. No nie gadaj, że już mamy gwiazdkę za coś takiego. Serio? Ja tylko coś pozbyłem tego gościa. Ale muzyka fajna przynajmniej wleciała. Musimy jakoś uciec z tej policji, nie? To jest problem. Ale chyba damy radę tędy właśnie. W ten oto piękny sposób i uciekliśmy. I po prostu jedziemy z tym czymś. Już w tamtym kierunku. Tak jest. Zabierz wóz holowniczy na parking F I B. Dzień dobry.
Oh, I am so sorry.
Jezus. No. O, straciła przytomność, tak walnęła. Trevor nieładnie, tak nieładnie. <laughs> No ale dobrze, jedziemy. Tutaj jakiś zaparkował, kolejny zaparkował, no nie powiem. I niektóre miejsca do parkowania są naprawdę genialne. Tyle powiem, naprawdę. Oni nie mogliby brać lepszych miejsc.
You're a blind fucking fool.
Zestrzeliłem, ale chyba nie miałem z tego pistoletu strzelać.
Okej. O, co to za auto? Opuść wóz holowniczy, okej. No i dobra. Ukończono holownik i teraz tak. Mamy, yy, co tutaj mamy? Kolejne jakby dwie, yy, kilka H S-ków mamy. No to weźmy tego H S ka w sumie. Wydaje mi się najrozsądniejszy.
Tow truck is at the lot.
Okej. Ten pojazd nie nada się do ucieczki. Okej. Więc po prostu musimy chyba jeszcze inny skombinować. Skoro i ten nie pasuje. Nie chcę mi się pomagać, naprawdę. Nie mam... Aha, ten nagle jest dobrym wozem do ucieczki. No to kurde, niech się ta gra decyduje, który wóz ja mam wziąć. Czy jest odpowiedni, czy też nie, bo kurde... No ale dobra, idziemy do... To, to jest śmieciarka chyba z tego co widzę. Tak, ukradnij śmieciarkę. Więc też to zrobimy po prostu. Ją ukradniemy, hop, dzień dobry, oddaj pani tą śmieciarkę.
Run! You don't want to end up in the back of this.
Dziękuję, do widzenia. No i co? Szczerze, tak. To usunę. No nie, nie, nie naprawdę. Za coś takiego mam dwie gwiazdki. Ja tylko ukradłem śmieciarkę. Naprawdę. Ja nic poważnego nie zrobiłem, tylko ukradłem głupią śmieciarkę. A mnie już kurde za to policja goni. W takiej ilości jeszcze zawrotnej. Gwiazdkowej. Przecież to była tylko głupia śmieciarka. No nie, no tam jeszcze ci jeżdżą, okej. No i mnie zobaczyli. Nie no, super. Jak ja tej policji ucieknę, to ja nie wiem teraz tą śmieciarką. Może tak? Nie wiem. O, zadziałało.
Znowu. No i muszę tu zjechać teraz. Kurde, jakieś zakamarki dziwne. Bo głupia policja nie chce się nam odczepić. I będzie mnie napastować na tej drodze. Więc jedziemy sobie jeszcze na autostradę. Okej. Bo można, wiadomo. <laughs> Pod prąd wjechać. To jest Trevor. Myśl, naprawdę nie przejmujmy się tym, co robi Trevor. Bo to jest Trevor, wiadomo, Trevor jest dziwakiem, wariatem, <laughs> który jest niestabilny psychicznie. Ale nawet dobrze jechałem w kierunku e, tego miejsca. Czy nam zrespiło nowe auto? No zrespiło nam nowe auto, chociaż tamte było fajniejsze. No kurde. Opuść śmieciarkę. Dobra. Ukończono. Śmieciarka. No i tak. Mamy kolejne H S-y. Jakby chyba tu są te stroje.
Sanitation truck's there now, so don't you bother.
Mm, jakby w sumie mogę, mogę zmienić na Franklina, super. Mm, chyba mi, bo Franklin na pewno będzie w mieście. Wiadomo, Franklin za... Może jednak nie będzie go w mieście. Tylko w swojej chacie będzie. Wielkiej.
Man, are you serious? This motherfucker is fly.
Glad you like it. As I told you, it's yours.
Ja już tą scenkę miałem.
Are you seriously serious?
For the fifth time, yes. But I gotta go. I'll be in touch about our little venture.
Man, good looking. Yeah. This motherfucker. Woo!
Okej, dobrze. Gro, nie potrzebuję tej pomocy. Ja wiem, co się tutaj robi w tej grze. I tak, no, szczerze, odległościowo jest podobnie. Więc po prostu tam pojedziemy. A może, może, może Michael jest bliżej. Michael jest u siebie w domu.
Pull it together. Fuck!
Michael, co ty robisz? Co ty robisz, Michael?
Okej, nie wnikam w to, co y, Michael wyczyniał.
Tracy, baby, you called?
Yeah, look, Dad, we're worried.
I'm worried too. I really want to see you.
Well, I don't want to see you. You need help.
Okej.
Like, seriously.
Dobra, nie chcę się z tą gadać, Tracy. Jesteś dziwna. Ja mamy kas właściwie jako osiemset tysięcy to na luzie. Se poradzimy. Więc cóż, zapierniczamy w tamto miejsce. Ostatnie. Mm. Jo, jakie auto. Pamiętam, że mi jakiś wóz znaleźć. No wiem. Ja widzę to auto. Ja chcę to auto. Ten pojazd jest własnością Michaela, nie możesz go wykorzystać do ucieczki. Jak go nie mogę wykorzystać do ucieczki? Nie no, na pewno go nie użyję do ucieczki. Ja go chcę naprawdę zatrzymać. Te auto autentycznie naprawdę ładnie wygląda.
Oh!
Aż mi go szkoda, by ewentualnie uszkodzić, więc staram się jak najspokojniej pokonywać te zakręty tutaj, żeby nic się w te autko nie stało. I chyba kupimy parking. Garaż znaczy się. Okej, dzień dobry. O! Kup trzy maski, okej. Jaką sobie maskę? Mm. O, kupmy taką.
I'm saving up for the collector's edition.
E... No i będzie tak. Maski gotowe. Mm, I tak. Gdzie mamy tutaj jakiś garaż w tym? My tu jeszcze jakiegoś H S-a widzę. Ale dobra. Mm, gdzie jest garaż? Gdzie jest garaż? Tu jest garaż. Garaż Vinewood, więc... No cóż.
Forgive me.
Okej.
All right, I got the mask.
No nie, no już policja za to mnie goni. Jeszcze mi auto brudzą. No dobra.
No wiadomo, że ona tu musi pojechać, nie? Więc dobra, no, musimy tej policji uciec znowu. I chyba zdobyć musimy ten samochód. Jeszcze mamy te jedne H S i i co? Nie, nie gadaj, że znowu mamy za to dwie gwiazdki. Nieprawda, co ta policja ma dzisiaj z nami, że od razu dwie gwiazdki nam wyskakują za coś takiego? Jeszcze nic takiego nie zrobiłem. Ja tylko dotknąłem tego pieszego i on chciał mnie od razu bić. Ja zrobiłem tylko coś takiego. Nic więcej nie zrobiłem, ale naprawdę, kurde, to auto jest żajebioza, jak to się mówi potocznie. Szczerze, dobra, uciekliśmy tej policji. To jest najważniejsze. Ci to naprawdę jeździć nie potrafią. A naprawdę to auto jest... Nie będę to mówić, kurde. Aż mi tak, y, tak jestem zadowolony z tego auta, że się znalazło, że aż mi szkoda go gdzieś porzucać. Jest po prostu zbyt fajne. I tyle. A chyba ten parking też nie jest jakiś
Please don't do anything stupid like touching that dial or whatever you
specjalnie drogi, więc no, się przyda też. E, za dużo ludzi kręci się w okolicy, no dobrze. Tylko ja nie chcę tego robić do ucieczki. Okej. Dobrze. Garaż kupiony jako Michael yy, przez nas. Już, już, już myślałem, że to auto nam przypadło. Okej. Zaraz zdobędziemy też samochód na ucieczkę z tego miejsca. Okej. No i super. Auto ocalone i tyle.
E, więc cóż, teraz twoim zadaniem, Michael, jest znaleźć jakiś samochód do tej ucieczki, tylko to jest kurde... No już widzę samochód, który sobie weźmiemy.
Out!
This is it.
Get out!
No dobra. Mm. Nie wiem, co tutaj mamy. Mamy jeszcze tutaj jednego H S-a, więc podjedźmy tam jeszcze. Na szybko. Mm. I kontakty. Czy mamy tutaj tą konferencję jakby? My tu... Nie, nie mamy.
Hey, honey boo, you look great. Your car is the shit.
Jeszcze kurde mi auto obrażają. Wiem, że to jest jakiś kurde jeep, ale no bez przesady, żeby to takie od razu z gównem zrównywać.
Forgive me.
Okej. Kup jakieś wozy na Legendary Motorsport. No nie dziękuję, ja mam fajniejsze auto, se zdobyłem. Więc no. Jedziemy w, do ostatniego tego miejsca H S, które musimy oklepać. Tylko co ja tu mam zrobić w tym? Kup trzy kombinezony, okej. E, dobra.
All quality merchandise, I can personally assure you of that.
Opuść Ammunition, gotowe.
Your girl was fucked up last night.
No i dobra. Ja na niego kurde już wjechałem na tym motorze.
All right, boiler suits are taken care of.
Ukryj w odosobnionym miejscu pojazd, którego potem użyjesz do ucieczki. Tylko
That shit ain't.
chyba znaleźć to miejsce. Może tu? Wiesz, Mm. Okej.
We got a getaway car stashed and ready to go.
Cool, dog. Shit, where is it at?
Chamberlain Hills.
Okej. Misja zaliczona. O, i Steve jeszcze do nas. Czy ja dzwonię do Steve'a? Nie wiem.
You ready to do this?
Yeah, we got everything we need. No thanks to you.
All right. I'll let you know when it's happening.
Okej. No i cóż, ja wam podziękuję za uwagę. Jeśli film wam się spodobał, zostaw łapkę w górę, komentarz, czy też właśnie suba. No i co, do zobaczenia. Na razie.